Zadanie pierwsze. Hokeista uderzył kijem w nieruchomy krążek. Po uderzeniu krążek uzyskał poziomą prędkość początkową o wartości V jeden równej czternaście metrów na sekundę. Dalej krążek poruszał się po powierzchni lodu ruchem jednostajnie opóźnionym prostoliniowym. Od momentu uzyskania prędkości V jeden po uderzeniu aż do chwili zatrzymania się krążek przebył drogę S jeden równą dwadzieścia osiem metrów. W zadaniach jeden jeden do jeden trzy przyjmij, że siła tarcia kinetycznego działająca na krążek poruszający się po lodzie ma stałą wartość proporcjonalną do wartości ciężaru krążka. Pomiń inne siły działające na krążek w, nieruch- w kierunku poziomym. Zadanie jeden jeden. Oblicz czas ruchu krążka od momentu uzyskania prędkości V jeden aż do zatrzymania się. Czyli w tym zadaniu musimy obliczyć czas, czyli szukane to jest T. I jest to czas ruchu krążka od momentu uzyskania prędkości V jeden, która wynosi czternaście metrów na sekundę, aż do zatrzymania się, czyli prędkość końcowa wynosi zero metrów na sekundę. Skoro zmienia się prędkość i ta prędkość maleje, to mamy do czynienia z ruchem jednostajnie opóźnionym, czyli A jest tutaj stałe i A jest mniejsze od zera. Jeżeli chodzi oczywiście tutaj o konwencję, że opóźnienie oznaczamy jako przyspieszenie, które jest ujemne. Informacja, którą mamy, jest jeszcze jedna i jest ona tutaj w treści. Od momentu uzyskania prędkości V jeden po uderzeniu aż do chwili zatrzymania się krążek przebył drogę S jeden równą dwadzieścia osiem metrów, czyli jeszcze mamy informację, że S jeden równa się dwadzieścia osiem metrów. I mamy wyznaczyć czas ruchu krążka na podstawie prędkości początkowej, końcowej i właśnie przebytej drogi. Można tutaj skorzystać z dwóch wzorów, które są obecne w karcie wzorów. Pierwszy wzór to jest wzór na drogę w prostoliniowym ruchu jednostajnie zmiennym, przy czym tutaj musimy pamiętać, że ten plus oznacza, że ruch jest jednostajnie przyspieszony. My mamy ruch jednostajnie opóźniony, czyli zamiast tego plusa wstawiamy tutaj minus i to jest pierwszy wzór, z którego skorzystamy, czyli S to się równa V zero, czyli u nas V jeden, bo to jest nasza prędkość początkowa, razy T, minus, bo ruch jednostajnie opóźniony, jedna druga A T kwadrat. I teraz tak, szukamy T, znamy V jeden, znamy S, ale nie znamy jeszcze A, nie znamy tego opóźnienia. Wracamy do karty wzorów i zobaczmy, że tutaj mamy przyspieszenie, tudzież opóźnienie, które jest wyrażone takim wzorem, że A jest równe zmiana prędkości w czasie. I z tego sobie skorzystamy.
A to jest delta V przez delta T. U nas delta V, zmiana prędkości, to jest tak, prędkość końcowa minus prędkość początkowa. V K minus V jeden. Ale widzimy, że ta prędkość wyjdzie na minusie, dlatego sobie wstawiamy tutaj wartość bezwzględną, bo myśmy to, że jest to ruch jednostajnie opóźniony, już tutaj uwzględnili w tym minusie, więc żeby ten minus nam dwa razy nie wyszedł. No i u nas czas to jest po prostu T. W takim razie zobaczmy, że możemy zamiast A wstawić coś takiego, V K znamy, V jeden znamy, no i T to jest to, czego szukamy. Żeby wyeliminować tą wartość bezwzględną, bo nie chcemy się nią bawić, no to po prostu zapiszmy na odwrót V jeden minus V K, tak żeby ta wartość po prostu wyszła nam, plus, nam na plusie przez T, a ponieważ wiemy, że prędkość końcowa wynosi zero, to możemy sobie to jeszcze bardziej uprościć, to będzie po prostu V jeden przez T. I teraz V jeden przez T będziemy wstawiać tutaj za A. No i będziemy chcieli z tego wyciągnąć T, czyli czas. Popatrzmy. S równa się V jeden razy T minus jedna druga, zamiast A wstawiamy V jeden przez T, V jeden przez T razy T kwadrat. Pierwszy człon przepisujemy, czyli V jeden razy T przepisujemy i minus jedna druga T i tu jest razy T kwadrat, jeden przez T razy T kwadrat, to się skróci, zostanie samo T, czyli będzie V jeden T. Czyli mamy V jeden razy T minus jedna druga V jeden razy T, czyli tak jakbyśmy mieli jeden V jeden razy T minus jedna druga V jeden razy T, czyli to jest jedna druga V jeden razy T. A nas interesuje czas. W takim razie mnożymy to przez dwa, mamy dwa S jest równe V jeden razy T i dzielimy przez V jeden. W takim razie czas T jest równy dwa S przez V jeden i wystarczy tutaj tylko podstawić te wartości, które mamy w zadaniu podane. Wyjdzie, że ten czas jest równy dwa razy dwadzieścia osiem metrów przez V jeden, czyli czternaście metrów na sekundę. Metry się skrócą, sekunda z mianownika mianownika pójdzie do licznika. Tu możemy skrócić jeden, dwa, dwa razy dwa daje cztery i uzyskaliśmy odpowiedź, że czas ruchu krążka wyniósł cztery sekundy. Zadanie jeden dwa. Hokeista ponownie uderzył kijem w ten sam nieruchomy krążek. Po tym uderzeniu krążek uzyskał poziomą prędkość początkową o wartości V dwa dwukrotnie mniejszej od V jeden. Oblicz drogę, jaką przebył krążek od momentu uzyskania prędkości V dwa aż do chwili zatrzymania się. To zadanie wydaje się bardzo analogiczne do poprzedniego. W takim razie spróbujmy go rozwiązać dokładnie w taki sam sposób. Czyli mamy teraz taką sytuację, że mamy prędkość początkową V dwa która jest dwukrotnie mniejsza od V jeden, czyli stanowi jedna druga V jeden. Przy czym skoro wiemy, że V jeden to jest czternaście metrów na sekundę, to możemy napisać, że V dwa to jest jedna druga razy czternaście, czyli siedem metrów na sekundę. Mamy obliczyć drogę S dwa, jaką krążek przebył od momentu uzyskania prędkości V dwa aż do chwili zatrzymania się. Czyli korzystamy z tego wzoru, co w poprzednim podpunkcie, wzór na drogę w ruchu jednostajnie opóźnionym. Tym razem prędkość początkowa to jest V dwa, czas ruchu to jest jakieś T dwa, minus jedna druga, jakieś opóźnienie A dwa razy T dwa kwadrat. I patrzymy, co jest niewiadomą. S dwa to jest to, czego szukamy. V dwa znamy, T dwa nie znamy i A dwa nie znamy. Czyli nie znamy tak S dwa, T dwa i A dwa. A mamy tylko jedno, jedno równanie i trzy niewiadome. No to musimy szukać dalej. Drugi wzór jest znowu taki, jak korzystaliśmy wcześniej, czyli możemy sobie rozpisać, że opóźnienie A dwa, no to to jest zmiana prędkości, która nastąpiła w tym czasie T dwa. Znowu chcemy mieć wartość na plusie, czyli skoro prędkość się zmienia od siedmiu metrów na sekundę do zera, no to po prostu wpiszemy, że ta zmiana prędkości to jest V dwa przez T dwa. No to w tym momencie wyraziliśmy sobie A dwa przy pomocy V dwa znanego i T dwa. Czyli możemy powiedzieć, że mamy dwa równania, ale dalej mamy jakby w nich trzy niewiadome. I w jaki sposób to ugryźć? Żeby sobie to rozważyć, musimy wrócić do początkowej treści zadania, bo tam jest informacja, która jest nam niezbędna, a której jeszcze nie wykorzystaliśmy. Ta informacja brzmi tak, że w zadaniach jeden jeden do jeden trzy przyjmij, że siła tarcia kinetycznego działająca na krążek poruszający się po lodzie ma stałą wartość proporcjonalną do wartości ciężaru krążka. Pomiń inne siły działające na krążek w kierunku poziomym. Po co nam ta siła tarcia kinetycznego, skoro my tutaj rozważamy, powiedzielibyśmy od strony kinematycznej, w ogóle nie mówię tutaj na razie o siłach. Po co nam to? Zaraz to się okaże. Jeżeli jest podłoże i porusza się tutaj krążek, to w obu sytuacjach jest taka, jest w obu, w obu tych podpunktach jest taka sytuacja. Uderzamy krążek. Krążek uzyskuje jakąś prędkość V jeden albo V dwa i następnie ten krążek zaczyna się poruszać ruchem jednostajnie opóźnionym. Żeby poruszał się ruchem jednostajnie opóźnionym, to oznacza, że musi działać jakaś siła wypadkowa, która jest zwrócona przeciwnie do wektora prędkości. I tą siłą, która działa, jest siła tarcia. I jest to jedyna siła, która działa w osi X. Bo to, że krążek się porusza z prędkością V w prawo, to było tak, że krążek został uderzony, ale później już żadna siła w prawo na ten krążek nie działa. A ponieważ krążek wytraca prędkość, to musi działać jakaś siła w lewo. Więc siła tarcia działa w lewo, siła tarcia kinetycznego i wiemy, że to jest jedyna siła, która działa w osi X, więc jest to siła wypadkowa. Siła wypadkowa z drugiej zasady dynamiki Newtona wiadomo, że można ją zawsze rozpisać jako masa ciała razy jego przyspieszenie. I teraz tak, w podpunkcie jeden jeden ciało miało ma jakąś masę I jakieś opóźnienie A. W związku z tym działała siła tarcia kinetycznego jakaś tam. W drugiej sytuacji mamy ten sam krążek, więc ma tę samą masę i ma działać taka sama siła tarcia kinetycznego. Żeby działała taka sama siła tarcia kinetycznego na klocek o takiej samej masie, no to przyspieszenie musi być takie same. W związku z tym z tej informacji wynika, że A jeden jest równe A dwa. I to jest ta informacja, która nam spowoduje, że będziemy mieć jeszcze trzecie równanie. I to równanie wynika stąd. Tutaj mieliśmy przyspieszenie właśnie A jeden, które miało wartość V jeden przez T jeden. Możemy sobie je obliczyć, bo wiemy, że V jeden wynosi czternaście metrów na sekundę, wiemy, że T jeden wynosi cztery sekundy, bo to obliczyliśmy. Możemy również elegancko po prostu podstawić. Wiemy, że T jeden, tu nam wyszło T jeden, jest równe dwa S jeden przez V jeden. Możemy to wstawić tutaj. Wówczas A jeden można rozpisać jako V jeden, główna kreska ułamkowa, przez T jeden, czyli dwa S jeden przez V jeden. Dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność, więc V jeden z mianownika mianownika pójdzie do licznika. Zostanie V jeden kwadrat przez dwa S jeden. V jeden to była dana czternaście metrów na sekundę, V jeden to była dana dwadzieścia osiem metrów. W związku z tym A jeden jest znaną. I ten wzór właśnie sobie tutaj dołożymy. Czyli dołożymy sobie, że A jeden jest równe A dwa i jest równe V jeden kwadrat przez dwa S jeden. W tym momencie A dwa staje się naszą wiadomą. I robimy w analogiczny sposób jak wcześniej. Czyli najpierw wykorzystujemy ten wzór, żeby wstawić sobie tutaj. Z tego wzoru, skoro A dwa jest teraz już naszą znaną i V dwa jest znaną, to z tego wzoru musimy wyciągnąć właśnie T dwa, żeby obliczyć S dwa. T dwa z tego wzoru jest równe V dwa przez A dwa. Podstawiamy tutaj. S dwa jest równe V dwa razy T dwa, czyli to V dwa przez A dwa minus jedna druga A dwa T dwa kwadrat, czyli V dwa przez A dwa do kwadratu. V dwa razy V dwa daje V dwa kwadrat, dzielimy przez A dwa i odejmujemy jedna druga A dwa, to podnosimy do kwadratu V dwa kwadrat przez A dwa kwadrat. To przepisujemy V dwa kwadrat przez A dwa minus A dwa z kwadratem się skraca, zostaje jedna druga V dwa kwadrat przez A dwa. Czyli mamy jeden V dwa kwadrat przez A dwa minus jedna druga V dwa kwadrat przez A dwa, czyli zostaje jedna druga V dwa kwadrat przez A dwa. I to jest ten moment, kiedy podstawiamy, że A dwa jest równe tyle W takim razie jedna druga V dwa kwadrat przez, zamiast A dwa wpisujemy V jeden kwadrat przez dwa S jeden. V jeden kwadrat przez dwa S jeden to jest główna kreska ułamkowa, czyli jak dzielimy, to mnożymy przez odwrotność i mamy jedna druga V dwa kwadrat razy dwa S jeden przez V jeden kwadrat. Dwójki się skrócą i zostanie po prostu, może tego tu równa się już nie napiszę, tylko napiszę tu od nowa, że S dwa jest równe V dwa kwadrat przez V jeden kwadrat razy S jeden. A wiemy, że V dwa jest równe jedna druga V jeden. No to jedna druga V jeden do kwadratu przez V jeden do kwadratu razy S jeden. jedna druga do kwadratu daje jedna czwarta, V jeden do kwadratu V jeden kwadrat przez V jeden kwadrat razy S jeden. To się skraca i zostaje nam, że S dwa jest równe jedna czwarta S jeden po prostu. A skoro wiemy, że S jeden wynosi dwadzieścia osiem metrów, to było podane wyżej, no to S dwa jest równe jedna czwarta razy dwadzieścia osiem metrów, czyli siedem metrów. I to jest pierwszy sposób na rozwiązanie tego zadania. Ale tak naprawdę to zadanie można rozwiązać również w inny sposób i ponownie musimy się czepić tej siły tarcia. I teraz możemy powiedzieć, że zmiana energii jest równa wykonanej pracy. I teraz tak, pomyślmy, jak zmienia się energia kinetyczna tego krążka. No początkowo energia kinetyczna jest związana z prędkością tego krążka V dwa, czyli ona wynosi jedna druga M V dwa kwadrat i później maleje do zera. W związku z tym zmiana energii wynosi jedna druga M V dwa kwadrat. O tyle zmalała energia kinetyczna tego krążka. Dlaczego ta energia kinetyczna krążka zmalała? Bo została wykonana praca nad układem, praca sił tarcia. Bo jak był krążek i tutaj działała siła tarcia, no to ona wykonywała pracę. I teraz wzór na pracę, można sobie spojrzeć do karty wzorów. To jest ten wzór. Praca to jest siła razy przemieszczenie razy kosinus kąta między siłą a przemieszczeniem. Siła działała w lewo, przemieszczenie było tutaj w prawo, ale kąt między nimi wynosił sto osiemdziesiąt stopni. Czyli kosinus sto osiemdziesiąt stopni to jest minus jeden. I działająca siła to jest siła tarcia i ona działa y, siła razy przemieszczenie, tak? Czyli działa na jakiejś drodze. Działa właśnie na tej drodze S dwa, której my szukamy. Dlaczego z minusem? No dlatego z minusem, bo przemieszczamy się w prawo, siła tarcia działa w lewo. No ale my tutaj przyrównujemy jakby zmianę do pewnej zmiany, czyli bierzemy wartości bezwzględne. Czyli energia kinetyczna zmieniła się o jedna druga M V dwa kwadrat, też moglibyśmy napisać z minusem, bo się zmniejszyła, tak?
Natomiast praca, która została wykonana, to jest po prostu siła tarcia razy ta droga. Mamy taki wzór, szukamy S dwa, no i wpisaliśmy sobie tutaj tę siłę tarcia. Prędkość V dwa mamy, natomiast nie mamy masy tego krążka, no i nie mamy tej siły tarcia. Ale ponownie musimy skorzystać z tej informacji, że siła tarcia kinetycznego, która działa na krążek, ma stałą wartość. W takim razie znowu należy porównać sytuację pierwszą i sytuację drugą, bo w pierwszej sytuacji również mogliśmy napisać, że zmiana energii kinetycznej jest równa wykonanej pracy. Tam mieliśmy krążek o tej samej masie, ale poruszający się z prędkością V jeden kwadrat. Też działała siła tarcia, ale tym razem na drodze S jeden. I jeżeli połączymy te dwa wzory, to okaże się, że ta siła tarcia jest do wyeliminowania. Możemy sobie z tej drugiej sytuacji policzyć, że siła tarcia to jest jedna druga m v jeden kwadrat przez S jeden i możemy sobie to podstawić tutaj. W takim razie jedna druga m v dwa kwadrat jest równe jedna druga m v jeden kwadrat przez S jeden razy S dwa. jedna druga się skraca, masa się skraca. My szukamy S dwa, czyli zostaje V dwa kwadrat jest równe V jeden kwadrat przez S jeden razy S dwa. Przesuwamy się tutaj trochę, żeby mieć miejsce. Dobrze, że mam inny pisak, to będzie widać. Tu będę sobie niżej kontynuowała. Chcemy otrzymać S dwa, czyli musimy pomnożyć przez S jeden przez V jeden kwadrat. W takim razie S dwa wychodzi V dwa kwadrat razy S jeden przez V jeden kwadrat. No i widzimy, że dochodzimy do tej samej sytuacji, którą mieliśmy wcześniej. Um, ta sytuacja była dokładnie tutaj. V dwa kwadrat przez V jeden kwadrat razy S jeden, czyli jeżeli rozpiszemy, to dostaniemy dokładnie to samo, czyli jedna czwarta S jeden. Czyli jeszcze raz, jak można było to zrobić? Można było to zadanie zrobić w ten sposób, że korzystamy ze wzorów z kinematyki, ze wzoru na drogę w ruchu jednostajnie opóźnionym i ze wzoru tutaj na, na to opóźnienie i skorzystać z tego, że siła tarcia jest w obu po-, przypadkach stała, czyli jeżeli nie zmienia się masa, a siła tarcia jest działającą siłą wypadkową, to musi się również nie zmieniać przyspieszenie. I w ten sposób skorzystaliśmy, wy-, wyprowadziliśmy to w tej pierwszej sytuacji. A w tym drugim przypadku skorzystaliśmy z tego, że zmiana energii kinetycznej musi być równa pracy wykonanej nad układem, czyli, y, energia kinetyczna zmienia się od wartości jedna druga m v kwadrat do zera, a praca wykonana jest to wyko-, praca wykonana przez siłę tarcia na drodze, której szukamy. Czyli to było to pierwsze równanie, a to drugie równanie to było wykorzystanie tej samej zasady, tu jest zasada zachowania energii rozpisana, E, tylko wykorzystanie tym razem do sytuacji pierwszej, bo tam wiemy, że działa ta sama siła tarcia, dlatego tę, tę siłę tarcia mogliśmy potem tutaj wstawić. Natomiast ta siła tarcia działała na innej drodze, a to powodowało, że jakby inna energia kinetyczna została wytracana na skutek wykonanej pracy. Było jeszcze, był jeszcze trzeci podpunkt tego zadania i ten trze- trzeci podpunkt jeden trzy brzmiał następująco. Zgodnie z założeniami dla modelu zjawiska opisanymi w treści zadania pierwszego, można wykazać, że wartość A przyspieszenia w ruchu jednostajnie opóźnionym krążka nie będzie zależała od jego masy m, a jedynie będzie zależała od wartości przyspieszenia ziemskiego g i od współczynnika tarcia kinetycznego mi. Wykaż, że wartość A przyspieszenia krążka nie zależy od jego masy m. W tym celu wyprowadź wzór pozwalający wyznaczyć A tylko za pomocą mi i g. Rysujemy sobie jeszcze raz tę sytuację. Podłoże, klocek i działa siła tarcia w lewo. Co nam powiedziano o tej sile tarcia? Powiedziano, że jest ona, ma stałą wartość i jest proporcjonalna do wartości ciężaru krążka. W takim razie możemy sobie rozpisać tę siłę proporcjonalna do ciężaru, czyli skoro tutaj mamy siłę F G, albo moglibyśmy napisać F C, siłę ciężkości, to powiedziano nam, że siła tarcia jest proporcjonalna do siły ciężkości. To jest informacja, którą moglibyśmy sami wydedukować. Dlaczego? Bo we wzorze na siłę tarcia to jest ten wzór, stoi współczynnik tarcia kinetycznego razy siła nacisku. Czyli siła tarcia z definicji, siła tarcia kinetycznego to jest współczynnik tarcia kinetycznego razy siła nacisku. A jak wygląda siła nacisku w tej sytuacji? Siła nacisku jest tutaj i jest ona zawsze liczbowo równa sile reakcji podłoża. Z trzeciej zasady dynamiki Newtona jest to siła akcji i reakcji. Siły te są przyłożone do różnych ciał, bo siła nacisku działa na podłoże, siła reakcji podłoża działa na ten krążek hokejowy, więc te siły się nie znoszą, ale mają tę samą wartość, przeciwne zwroty. Czyli z trzeciej zasady dynamiki Newtona siła nacisku jest równa sile reakcji podłoża. Natomiast z pierwszej zasady dynamiki Newtona wiemy, że siła reakcji podłoża musi być równa sile ciężkości, ponieważ klocek w tej osi Y się nie porusza. On się nie unosi na gór, do góry, ani się nie opada. W takim razie działające na niego siły muszą się równoważnić. Jeżeli porównamy sobie te dwa wzory, wyjdzie, że siła ciężkości jest po prostu równa sile nacisku. I to możemy wstawić tutaj. No to jeżeli to wstawimy, to mamy, że mi razy F C, czyli mi razy M razy G. A powiedzieliśmy, że siła tarcia stanowi siłę wypadkową. W takim razie to F T możemy rozpisać jako M razy A, bo siła wypadkowa, druga zasada dynamiki Newtona, przyspieszenie to jest siła przez masa, czyli ta siła wypadkowa to jest przyspieszenie razy masa.
Czyli siłę tarcia rozpisujemy jako masa krążka razy jego przyspieszenie. No a z, drugiej, z, z tego, że to jest siła tarcia, wiemy, że to jest po prostu mi razy m razy g, bo współczynnik tarcia kinetycznego razy siła nacisku, która w tym przypadku jest równa sile ciężkości. Jeżeli podzielimy sobie przez masę, wyjdzie, że A jest równe mi razy g, czyli wyraziliśmy wartość przyspieszenia krążka przy pomocy mi i przy pomocy g, a widać, że masa się skróciła.